Trzeci, a więc najwyższy próg dofinansowania w programie Czyste Powietrze. Aby sprawdzić, czy na niego się załapiemy, musimy mieć odpowiednie dochody na członka gospodarstwa domowego. Aby to sprawdzić, należy udać się do GOPS-u lub MOPS-u i wziąć odpowiednie zaświadczenie o dochodach. W zależności od tego, czy to będzie gospodarstwo wieloosobowe, czy jednoosobowe, będą to różne kwoty. W przypadku gospodarstwa jednoosobowego będzie to tysiąc pięćset dwadzieścia sześć złotych, w przypadku wieloosobowego to będzie tysiąc dziewięćdziesiąt złotych na osobę. Na ten moment, czyli jak mamy sobie teraz maj dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to dochody są brane za dwudziesty drugi rok. Następnie, jeżeli G U S ogłosi kwotę przeliczeniową za hektar, jaki, jaki będzie nowy, no to wtedy będą te kwoty mm, brane za dwudziesty trzeci rok. Będzie to mniej więcej od września. Pamiętać także należy, że jeżeli beneficjent prowadzi działalność gospodarczą i to na niego będzie składany wniosek, to jego przychód w działalności nie może być wyższy niż dwudziestokrotność minimalnego wynagrodzenia w danym roku. Więc jeżeli są dwie osoby, które są współwłaścicielami, na przykład mąż i żona, mąż prowadzi działalność, żona nie, to lepiej złożyć na żonę, aby uzyskać to dofinansowanie.